Jak wspomniałem, nie posiadamy już gotyckich, dawnych ołtarzy, które po prostu zostały zdemontowane i od 1600 roku zastępowano je nowymi, manierystycznymi i barokowymi ołtarzami. Tak naprawdę, chociaż już poprzednicy próbowali coś rozpocząć, to jednak opat Leonard Rembowski II, który rządził w opactwie między 1618 a 1649 roku, on był fundatorem większości ołtarzy, łącznie z ołtarzem głównym, który właśnie widzimy. Ołtarz główny przesłonił okno witrażowe, które za nim się znajduje, i poprzedni tryptyk gotycki, właściwie dużo mniejszy, może o 1/3 wysokości, dużo węższy, pokazywał również to, co za tym ołtarzem się znajduje, więc to okno doświetlało również całą przestrzeń w katedrze. Ten z kolei w formie wielkiego łuku triumfalnego, który to łuk środkowy wypełnia obraz Hermana Hana, a łuki boczne trochę poniżej są zasłonięte czerwonymi kotarami. Ten wielki łuk triumfalny miał być łukiem triumfalnym dla Chrystusa i Kościoła po Soborze Trydenckim w czasach kontrreformacji. Przedstawia on w swoim ołtarzu, w swoim tematyce, ten ołtarz przedstawia wniebowzięcie i koronację Najświętszej Maryi Panny, która została poprowadzona do Trójcy Świętej i przez nią jest koronowana, otoczona chmurami i aniołami, rzeszami świętych, ale w dolnej części są postaci żyjące ówcześnie. Po mojej stronie prawej to są dygnitarze kościelni z papieżem, prymasem, biskupem, ale także właśnie opatami cysterskimi, i których widzimy również opata Leonarda Rembowskiego II. Po stronie mojej lewej są to dygnitarze świeccy, a więc ówczesny cesarz Ferdynand, nasz król Waza, Zygmunt III Waza, który jest na kolumnie Zygmunta, jego syn Władysław IV i książęta pomorscy. Jest to wielki hymn na cześć Boga Stwórcy. Poza tym motywy rzeźbiarskie to są apostołowie. Jest tu pełny katalog apostolski, 14 apostołów, znaczy mamy na myśli tych 12 wybranych przez Chrystusa, minus jeden, bo Judasz zdradził, na jego miejsce wybrany Maciej, ale też apostoł Paweł i jego współtowarzysz drogi Barnaba cieszą się tym tytułem, stąd te 14 figur, które właściwie stoją na straży katolickości i apostolskości Kościoła. Jest to największy ołtarz. Jeżeli powiemy w tej części Europy, to jest dość przekłamane, bo jako to niby część Europy miałaby być środkowa, wschodnia, całkowicie tutaj nasze tereny. Wyższe ołtarze budowano przeważnie w Hiszpanii, a więc można powiedzieć Hiszpania kontra reszta Europy i styl właśnie jest najwyższy. Budowę tego ołtarza opowiadał Leonard Trębowski II królowi Zygmuntowi III o zamiarach, więc król Zygmunt III widział jeszcze ten dawny tryptyk. Były to czasy jego panowania, panowania dynastii Wazów. Mniej więcej do połowy XIX wieku stalle, które widzimy, stały na środku kościoła, właściwie tam, gdzie przed chwilą omawialiśmy ołtarz główny. Nie było ławek dla wiernych, to był kościół opacki, a więc wszystkie stalle, nie tylko te, które tutaj są w prezbiterium, ale ich pozostałe części, rozproszone teraz po całym kościele, budowały pewną jedność i to tak zwany hortus conclusus, czyli ogród zamknięty. Było to jakby kościół w kościele, drewniany kościół, klauzura, gdzie mieli wstęp tylko i wyłącznie mnisi. Było tych siedzisk 42, każde z nich jest odrębnie potraktowane, rzeźbione właśnie w motywy, o których wspomniałem na zewnątrz. To, co w zachodnich opactwach, w piaskowcu, na fasadach, poprzez świętych, elementy architektoniczne, łuki, wimpergi, też garigulce, czyli postacie groźne, pokazujące świat złych duchów, było na tych fasadach, to tu w Pelplinie, wobec niemożności rzeźbienia w cegle, znalazło się w drewnianym wewnętrznym kościele, tym właśnie ogrodzie zamkniętym. Ten spiętrzony układ, który widzimy, czyli dwupiętrowość stal, zaistniała dopiero po roku 1600. Wcześniej dół stal stał oddzielnie, bezpośrednio od obecnego wejścia kościoła. Potem tam znajdował się jeszcze drugi ołtarz, który był przeznaczony dla mnichów, którzy byli nazwani konwersami. Konwersi nie byli w takim pełnym tego słowa znaczeniu duchownymi, byli to mnisi robotnicy, pracownicy, którzy budowali to opactwo i wykonywali różne zawody. Bliżej ołtarza głównego, za tym pierwszym ołtarzem na środku kościoła, był już ten ołtarz, który dzisiaj widzimy i te stale były przeznaczone dla duchownych. Po roku 1600 zjednoczono obydwie stale, spiętrzono je po prostu, co było pewnego rodzaju ewenementem. No i Mnisi konwersi i mnisi duchowni zasiedli razem w jednym chórze. Natomiast na zewnątrz tego systemu, a więc poza nawą główną, mogli wierni świeccy obchodzić cały kościół w nawach bocznych, poczynając albo od tego wejścia bocznego, albo od obecnego wejścia głównego, obejść ołtarz główny i na zewnątrz stali są jeszcze malowidła, tak zwana Biblia Pauperum, która pokazuje prawdy wiary, wyznanie chrześcijańskie, wierzę w Boga, inne tajemnice biblijne, które miały jakby tłumaczyć i być katechezą. Był to taki, ja to mówię w dużym cudzysłowie, pokaz slajdów ówczesnego czasu, wobec nieistnienia innych maszyn elektronicznych, po prostu obrazy temu właśnie służyły, co i dzisiaj. Przez obraz, dźwięk, śpiew, przez ruch tłumaczono prawdy wiary. Wróćmy na chwilę do stal. Nieprawdopodobna różnica każdego z siedzisk. W większości są to tak zwane elementy maswerkowe, czyli architektoniczne elementy, które normalnie w katedrach i bazylikach wypełniają okna. Są to różnego rodzaju pęcherze, trójlistne koniczyny, właśnie tak to zostało zbudowane i tak zwane laskowania, czyli linie pionowe, w których umieszcza się witraże. To wszystko jest tutaj na stalach, wypełnione to jest elementami dekoracyjnymi, roślinnymi, duża ilość różnego rodzaju liści, kwiatów i w sumie w mniejszości są to sceny figuralne, ale też kilka zaplecków było potraktowanych bardzo szczególnie. A więc mamy tam takie sceny jak ukrzyżowanie Pana Jezusa przez cnoty, jak Boże Narodzenie, jak w ogóle sceny męczeństwa Chrystusa, modlitwę Jego w Ogrójcu. Te były zarezerwowane dla najwyższych mnichów rangą, czyli dla opata, przeora, podprzeora, ekonoma klasztoru. Dzisiaj służą one po tej stronie ołtarza posoborowego kapłanom, klerykom, a reszta, tak jak i dawniej, wiernym świeckim, te elementy, które są rozstawione po całym kościele.